Got to love ya, got to love ya, yeah, got to love ya, got to love ya.
Witajcie, tutaj Muppet i dzisiaj będzie krótki filmik informacyjny o serwerze, zmianach, kiedy będą wprowadzane filmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To, to tak naprawdę to jest moja mapa serwerowa. To jest też moja najlepsza mapa, bo widzicie, co tu zrobiłem wszystko. Yy, sieci hamachi, zna-, sieci hamachi, kody i I P znajdziecie pod spodem w opisie. Yy, tak, to to było o tym serwerze i tak dalej. Chciałbym też powiedzieć, że co piątek, sobotę i niedzielę będą wrzucane co najmniej trzy filmiki. A tak w tym czasie dajcie mi jakie, dajcie mi pomysły na jakieś różne filmy, czy, ta, czy takie różne te. Yy, tak, to to. Yy, chciałem też powiedzieć, że, yy, ma wyjść nowa gra Starbound. Yy, słyszeliście o nią, dużo ludzi pewnie naz-, yy, dużo ludzi nazywają Terrarium dwa, bo niby taka jest. Yy, w opisie znajdziecie link, żeby przeczytać więcej o Starbound. I jak wyjdzie, to jak najszybciej będę też, y, jak najszybciej spróbuję ją kupić i będę też nakręcał z niej różne filmiki. Yy, Tor Starbound i tak dalej. Jak ktoś chciałby dostać, yy, admina na moim serwie, mm, jest obowiązkowy Skype i, i dobra znajomość komend. Wyślę mu w ogóle te komendy, niech sobie po nich poczyta i tak dalej, bo nie przyjmę kogoś, kto nie będzie robił nic. Yy, tak, na tym serwie na razie jest trzech adminów. Ja, mój kumpel Golden Knight M C albo Złoty M C, jak chcecie. Yy, oraz Dastan kropka P L albo Dastan. Yy, to właśnie oni mi pokazali Terrarię i tak się zainteresowałem. Na koncie, znaczy, no, na YouTubie Golden Knighta możecie znaleźć filmik z przedstawieniem mojego serwera pierwszego. Trochę nie wypał, ale dobra, niech wam będzie. Zobaczcie se. Tak, y, to to. Y, i właśnie, filmiki nieraz będą z udziałem wi-, y, różnych ludzi. Piszcie w komentarzach, jak chcecie wystąpić w moim filmie. Y, nie wiem, jako jeden z tych najbardziej ważnych osób tu, albo wyślijcie mi filmik, dajcie mi link na jakiś filmik, który macie, żeby pokazać mi, jak sobie radzicie, czy jesteście dobrymi graczami i tak dalej. To tu będziemy kończyć, pójdę spać i pa!
Got to love ya, got to love ya, yeah, got to love ya, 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 baby, got to love ya, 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 yeah, got to love ya, got to love ya, got to.